Witajcie, jako następny w tym tygodniu wchodzi na plac Ford Transit Connect. Auto z 2019 roku. Jak dotychczas ma przejechane 74 tysiące kilometrów. Jest przygotowany w pełni do jazdy po serwisie olejowym, nowy olej, nowy filtr, zupełnie nowe opony i tak naprawdę gotowy do zimy. Tak to wygląda. Auto w całkiem fajnej wersji, jak na takiego małego dostawczaka. Mamy czujniki parkowania z tyłu, mamy bezprzewodową indukcyjną ładowarkę telefonu, duży komputer. I tak to wygląda w środku, jest bardzo zadbany. Co ważne, wystawiam na samochód fakturę VAT-owską, czyli pełen podatek, pełen VAT jest do odliczenia dla przedsiębiorców. Bardzo ważna rzecz. Do zobaczenia, jest w Czarnkowie na placu przy Ogrodowej 13.